Masa atrakcji oraz ciekawa lekcja historii w plenerze. Tak wyglądał Dzień Dziecka w Tarnogórskim Muzeum.
Oglądaliśmy różne eksponaty i pan, pan nam pokazał dzwon.
Zadzwonił.
I zadzwonił. No kolorujemy dzwonnicę. Bardzo jest fajny.
Rysujemy dzwonnicę, kolorujemy dzwonnicę. E, oglądaliśmy zabyt, stare zabytki.
Pierwszego czerwca pracownicy muzeum zaprosili do siebie uczniów, aby połączyć przyjemne z pożytecznym. Lekcja w plenerze dotyczyła Dzwonnicy Gwarków, która jest tematem nowej wystawy czasowej w muzeum. Dzieci nie tylko kolorowały swoje dzwonnice, ale przede wszystkim słuchały o historii obiektu.
Musimy pamiętać, że Muzeum w Tarnowskich Górach to jest miejsce, w którym edukujemy od najmłodszych lat. Dlatego nie wyobrażam sobie, żeby Dzień Dziecka był dniem, w którym dzieci nie zaglądają do muzeum. A dzisiaj specjalnie dla uczniów Szkoły Podstawowej numer trzy w Tarnowskich Górach przygotowaliśmy program, myślę, że ciekawy.
Tarnogórskie Muzeum regularnie zaprasza do siebie dzieci oraz młodzież, aby edukować poprzez zabawę i zachęcać do regularnego odwiedzania placówek kulturalnych.
Tegoroczny Dzień Dziecka ze względu na pandemię no, trudny był do zaplanowania, więc częściowo odbywa się e, też na zewnątrz. W ogóle w naszej ofercie ostatnio pojawiły się tak zwane lekcje plenerowe, e, czyli właśnie e, rodzaj takich zajęć edukacyjnych prowadzonych na świeżym powietrzu.
Na zakończenie Dnia Dziecka z Dzwonnicą Gwarków dzieci wspólnie z chórem zaśpiewały na placu Gwarków Tarnogórskiego Dzwoneczka oraz wsłuchały się w bicie nowego dzwonu.